Jak na świeżo emocje po maturze?
Nie była trudna. Jak dla mnie to nie było trudne. Tak na umysł ścisły to, a tak jak dla reszty to nie mam pojęcia. Ale jest dobrze, mam nadzieję, że będzie dobrze.
A czy ta matematyka jest rzeczywiście tak straszna, jak ją malują, bo wszyscy się boją matematyki?
No to zależy, jeżeli ktoś ma umysł bardziej humanistyczny, no to wiadomo, że dla niego to będzie trudne. Jeżeli bardziej ścisły, no to łatwiejszy. No.
Cofając się do wczoraj, jak z polskim?
Też nieźle, chyba też, no zaliczenie, tak jak mówię, nie będzie problemem, ale no też dobrze byłoby mieć ten wyższy wynik, więc może będzie.
A jak ocenisz tematy? Spodziewałeś się takich tematów, czy może to było zaskoczenie, wolałbyś coś innego?
No przedwiośnia się spodziewałem, ale raczej nie przypadło mi też do gustu żaden z tematów, ale nie mogę powiedzieć, że było jakieś specjalnie trudne.
Wcale nie było tak źle, jak się spodziewałam i nawet dobrze mi poszło, także jestem zadowolona dzisiaj.
A obawiałaś się tej matematyki? Jak poradziłaś sobie ze stresem?
Ja jestem w klasie matematycznej, więc nie obawiam się podstawowej matematyki, ale rozszerzonej bardziej. Ze stresem wczoraj sobie oglądałam film, <laughs> żeby komedię, żeby troszkę się opanować stres.
A jakbyś mogła porównać tę część z wczorajszą częścią z polskiego, to co byś powiedziała?
To powiedziałabym, że matematyka była łatwiejsza i nie było nic zaskakującego, tak jak w języku polskim były, no troszkę zaskoczył mnie ten język polski wczorajszy.
Przystępuje u nas dzisiaj akurat 173 uczniów, absolwentów, przepraszam. I no jak widać zresztą są bardzo rozgadani, ciekawi jak napisali, więc konfrontują informacje te, które napisali z tym, kto napisał, kto, czy tak samo, czy może trochę inaczej. W każdym razie stwierdzają, że arkusz nie był bardzo trudny, nie był też również łatwy, ale większość mówi, że sobie poradziła, więc myślę, że wyniki powinny być w miarę przyzwoite.